Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód z Flotharem. Jak widzicie, mam tylko miecz i muszę odzyskać moje rzeczy. Jak życie mi się prawie zregenerowało, także musimy jakoś podejść te wszystkie orki i spróbować odzyskać moje rzeczy. Moje ciężko wywalczone rzeczy. Dobra, masz, nie rzucił oszczepem, jest spoko. Będę tylko ten oszczep minąć, tego gościa i będzie ok. Dobra, tu są. Fuck, okej. Oszczep. Pewnie rzuciłeś już. Moje przedmioty. O, moje przedmioty. Moje, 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 moje. Dobra, chodź, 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 chodź. Dobra, jest. Oszczepem nie trafiłeś. Chodź się napieprzaj. I 50 chcę orków zabić i wrócimy do Lothlórien, aby zobaczyć, czy po prostu już będziemy mile widzianymi gośćmi. O, coś takiego. Dobra. A nie, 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 tutaj nie mogę podejść, bo tu jest ten boss pod tym. Taki duży. O jest, 15 poziom, jej, super. Naprawdę się cieszę. Oczywiście można to wyczuć z mojego tonu, że tak naprawdę mam to w dupie. Ja chcę tylko odzyskać mój przedmiot. To tą broń bym sobie zrobił. No chodź, chodź, chodź. Dobra, pięknie. Jeszcze 1200 użyć. O, jest, tam jest nowy biom. Tam jest nowy biom. Dobra, dobra, jeszcze parę orków, dosłownie parę orków. Zobaczmy, sobie zajrzymy tutaj, dobra? Zobaczcie. Nie, nie ma bossa. <laughs> Nie ma bossa i tyle śniegu, okej. Kurde, zachodzi dzień. Zachodzi noc, nie. Zachodzi dzień, dobrze. Jak tego bombardiera gdzieś zobaczę, to muszę spieprzać. Nawet nie będę się z nim bił, no bo to nie ma sensu. On mnie od razu wysadza. Bez żadnego pierdzielenia. O, ciach, ciach. O, widzę, że kozak. Dobrze, ładnie. 49. Tu mamy dwa orki, jeden ała, oszczepem mnie rzucił. Bardzo fajny w sumie motyw z tymi oszczepami, że najpierw, wiecie, chcą osłabić przeciwnika za pomocą właśnie oszczepu, a później dopiero idą na bliski kontakt, bliskie zwarcie. Dobra, zobaczymy, co to jest za biom. Ładnie, ładnie kolorowo. Może Shire, może jakiś Gondor. Dobra, idziemy z tego Mordoru. Mordor jest zły, ale przedmioty nasze odzyskaliśmy przynajmniej. Przynajmniej tyle dobrego. Dobra, zobaczmy, co to jest za biom. Rohan, Gondor. Aha, jesteśmy w Gondorze, no spoko. Spoko, ale jeżeli się nie mylę, to Gondor też powinien mieć jakieś struktury. Także może coś takiego znajdziemy. Mamy do portalu 1000 metrów. Ja sobie po prostu tam jak coś polecę, jeżeli będę miał taką potrzebę. A my szukamy teraz... O, czy tam coś jest? <gasps> Właśnie, bo tu będzie ten, nowa skała.
Teraz dopiero ogarnąłem. Gondor, Gondor, nie wiem, Stone, może tak to nazwą. O, świnki, hej świnki. Co tam u was? O, krówki nawet macie, kurde. Bogactwo w tym Gondorze. O, pójdziemy sobie ten tych krówki, krówki. W sumie krówki mógłbym zabić. Skóra by mi się z was przydała, wiecie? Do różnych eksperymentów. Dobra, jedne krówki. Czy czwarta krówka w sumie. A nie jedne krówki, co ja w ogóle powiedziałem? Okej, musimy łóżko postawić znowu. I zaraz się prześpimy. A tutaj coś jest takiego. O, tam widzę jakiś budynek się zespawnował, także idziemy. Zobaczymy, co tutaj mamy. Uuu, jakiś kolejny biom. Co to jest? Gdzie mamy Gondor? Wow, ale ciemno tu. Może jakieś nowe potwory są? Halo? Dobra, troszeczkę tego na pamiątkę sobie zbiorę. Tej skały, tylko... Oh fuck. Oh fuck, fuck. A tu jesteś, dobra. Chodź, chodź, chodź. Spokojnie. Już się nie bój. Dobra, muszę się przespać. Owieczki mi tego osłonią jak coś. Jeżeli będę potrzebował. No co? Jakie potwory? No co? Czy one są potworami? Serio? Dobra, tutaj nic nie ma. O. Na pewno tutaj będę mógł spać. Dobrze. Hu, hu, hu. Dobra, musimy elfy wreszcie przekonać, że jesteśmy normalnymi ziomeczkami i nie mamy złych zamiarów. Wiem, że miałem wydobyć tą skałę, ale cóż, nie mam miejsca. A w sumie nie mam takich przedmiotów, które od razu mógłbym wyrzucić. Zobaczymy, co to jest za miejsce, w razie czego przygotuję mój drewniany miecz. Nie no, z diamentowym, ale ładnie wyglądają te nowe teksturki, nowe bloki. O! Hej! Welcome for... Yes! Tak, szukam. Szukam ekwipunku. Mogę coś zrobić? Na przykład Diamond Sword. No ale ja chcę na przykład... Czemu nie mogę... Czemu się nie mogę z wami porozumieć, tak w skrócie? No zobaczcie. Oni chcą coś tam mi zrobić, jakieś coś dziwne rzeczy. Ja sobie tutaj ciebie zapiszę. Black to jest ten. Kto to jest? Kurde, Kowal, dokładnie. Kowal. Zapisałem sobie, bo kiedyś może do niego wrócimy. Kowal. Kowal. O, więcej krówek. Fajnie, jak miło. Widzę, że one w statkach takich występują. W sumie lepiej dla mnie. A skóry po prostu będą mi do czegoś tam potrzebne, z tego co pamiętam. Chyba że skór w ogóle nie zbieram. Nie, zbieram.
Dobra, pięknie. Ile mam skór? 5 skórek tylko? Serio? Tak mało? Myślałem, że już mam, nie wiem. No troszkę więcej. No tak w skrócie. U, jakieś skały gondorskie, what? Co to jest? Dobra, krówko, musisz umrzeć. Ale mięsko, a nie, mam mięsko, dobra. Więcej mięsa z nich leci po prostu. I tyle. Szukam jakichś struktur gondorskich, powiem wam. I nie wiem, czy się... O, jest, mamy coś, dobra. Jakieś gondorskie cacuszka. Ale czemu nie mogę wejść do elfów? To mnie najbardziej cały czas męczy. Dobra, mogę wejść jakoś do was? Co mogę wyrzucić? Oliwki. O, Orc Dagger. Super. Nie, nie chcę ciebie. Nie chcę ten klocek. Dokładnie. I mogę się już kopać. Wejdziemy sobie do nich do góry. U! Słyszeliście? Drzwi otwierał. Dobra, wejdziemy sobie jakoś tędy. Zrobimy sobie przejście. A przy okazji wydobędziemy troszkę tego klocka. No może to nie jest w dobrą tak naprawdę stronę, żebym wchodził. Znaczy, dobra. No wy jesteście jakimiś gościami. Co, nie umiesz przejść przez drzwi? O, wow! Ile was tu jest? Macie jakieś skrzynki? Macie skrzyneczki, dobra. Co tam macie? Puste, żeby to się stakowało. <clears throat> O! A to jest meat. Nie wiem, co to jest meat. Taki jestem dobry. Radish seeds. Dobra. Jeżeli tego się napiję, będę miał fazę. Woohoo! Dobra. Zobaczmy. Uuu, Gondorian Sword, Gondorian Spear. Dobra, damy im to. Weźmiemy sobie to. Cicho. Nic nie mówcie, ludzie. Ale faza. Dobra, to było głupie. Żeby tyle wypić. Za dużo wypiłem, nie wiem, co się dzieje. Dobra, czy tutaj coś jest jeszcze? O, ukryta. Jest Gondorian Chestplate. Jest, jest, jest! Tyle wygrać. Dobra, od razu to założymy. Będę wyglądał jak prawdziwy żołnierz Gondoru. Gondorian Sword i jeszcze jeden. Na przykład weźmiemy sobie te. Zapalniczka. Do czego mi zapalniczka może się przydać tutaj? Na pewno weźmiemy. Tak. O, pięknie. Plecaki by mi się przydały. Właśnie, jakbym mógł skraftować jakiś plecaczek. Nie, jeszcze nie będę mógł. Aha, no spoko, no dlatego nie możecie wyjść. Okej, ale zobaczmy, czy coś będzie po drugiej stronie. Właśnie, a czy może tutaj jakaś ukryta skrzynka, co? No macie tutaj jedzonko, powinniście być zadowoleni. O, jak typowy gondorski żołnierz wyglądam teraz. Jeszcze sobie wezmę Gondorian Sword. To już w ogóle. Zobaczymy. Aha, tam jest dużo osób. Czemu nie mogę tutaj przeskoczyć? Mamy tego tam. Coś. Jakiś ogień. Pójdziemy tam.
Na 100% tam pójdziemy. Dobra. Tutaj jest ten taras gdzieś. O, dokładnie. No, wy nie możecie tych drzwi zamykać, ani otwierać. Nawet nie wiem, co wy robicie. Nic nie mogę z tym zrobić. Jakiś Minas Tirith by się przydało. Dobra. Aha, tu jest drabinka. Myślałem, że sobie po prostu spadnę. Spoko. Dzięki za wszystkie wasze dary. Naprawdę bardzo mi się przydadzą w dalszej podróży. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze dalej. Jest naprawdę co robić tutaj. No w sumie nie ma, ale jest. O, wiecie chyba, co mam na myśli. Pójdziemy sobie tędy. U, jakaś jaskinia. Chciałem sobie wejść po prostu do tego ogniska sygnałowego. Nie wiem, jak to po angielsku tutaj zostało nazwane dokładnie. Ile mam tego Gondor Rock? Mordor Rock, Gondor Rock, dużo tego wszystkiego. Dobra, dobra, dobra. Chyba że mam pomysł. Reset mody. Czemu nie mogę? Aha, dobra. Patrzcie, zrobimy coś takiego. Mod. Custom NPC, Enchanting. Enchanting znaczy się. Tutaj, nie, mod. Tu, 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 tu. Pump Harvest, no zobaczcie, ile tego jest. Dobra, mamy Lord of the Ring. Czy chcę wszystko oprócz tego? Fuck, dobra. Weźmiemy, nie, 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 kurde. A, co ja wziąłem? Co ja wziąłem? Z jakiej to jest modyfikacji? Nawet nie wiem. Dobra, nieważne. Po prostu chciałem... A nie, mogę zobaczyć coś takiego. O, w ten sposób także. Jak na przykład zrobić magiczną czapkę. Wow, mate. Aha, lapis. No, Wizard Knowledge. Spoko. Czyli z lapisem. Czyli lapis się przyda z tego, co widzę. Ale dobra, poszukajmy przedmiotów z Solarium Axe. Wow, z Iron Axe to się też bierze. Spoko. Czego ja w ogóle szukam tak naprawdę? Aha, czegoś z Władcy Pierścieni. Bronze Spear, Mithril. O, Mithril. Żebym wiedział, jak zrobić Mithril. Warg. O, mogę z wargów zrobić jakieś tego. Przedmioty, spoko. To mi się przyda. Aha. Dobra, jak zrobić taki kufelek? Nie, pewnie się nie da po prostu. Mithril Pickaxe. Ale to jest pewnie bardzo, bardzo, bardzo głęboko. Rudziu.
Purple. O, trochę bym porobię sobie te takie przedmioty właśnie jak widzieliście przed chwilą. Bo to naprawdę fajnie będzie wyglądało, mi się wydaje. Jestem na Rohanie? Nie, Gondor cały czas. Nie, Gondorskie Góry nawet, o, teraz Gondor. Zobaczcie, to jest Gondor, Gondorskie Góry, w ogóle co się dzieje? O Boże, portal. Dobra, pójdziemy sobie może do portalu tak szybko. Game Mode 1, Flothar. I jak najszybciej się tam po prostu ojejku, udamy. Dobra, tu są jakieś góry. Uuu. Co? Wy tutaj walczycie, serio? Cały czas walczą z nimi. <laughs> No spoko. O, to fajny widok jest, tylko szkoda, że się wszystko nie wczytało. Ale chwila, jeżeli bym sobie wszedł... Na przykład tutaj sobie wchodzę, nie? Tup, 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 tup. Aha, tu macie tylko ten ogień sygnałowy, no spoko. Dobra, ja sobie lecę dalej. Umiałem tylko do portalu się dostać w sumie. I to była cała moja misja. Kurde. Nie chcę do tego w sumie zaglądać. Dobra, zajrzymy sobie. I później pójdziemy już z buta. 0 flothar. Mamy 500 metrów w sumie, także nie jest aż tak daleko. Wejdziemy sobie ładnie drabinką. Ciekawe, czy będą mieli na przykład hełm dla nas. Wiem, że to jest taki... To, co teraz robię właśnie, to jest takie oszustwo, bo wiecie, powinienem w ogóle się nie zatrzymać i udać się po prostu do tego miejsca. Ja sobie zdaję oczywiście z tego sprawę. Ale dlaczego to robię, nie mam pojęcia. Może dlatego, że po prostu mogę. Gondorian Helmet, ja pierdzielę, ile wygrałem rzeczy różnych. Super. Dobra, weźmiemy sobie tak i tak. Jest pięknie. I 6 strzał. Chociaż jeden łuk by mi się przydał. Dobra, weźmiemy tak. W ten sposób. O, czy będę mógł u was się przespać? Ciekawe. O, puste można stakować, spoko. Dobrze wiedzieć, nawet nie wiedziałem. O, i Gondorian. Mamy nawet buty, czyli jesteśmy już w sumie cali uzbrojeni, zobaczcie. I to w niedługim czasie. Dobra, to zapalniczki się nie stakują niestety. A czy tutaj coś macie? Dobra, puste sobie wezmę. I w sumie to by było na tyle, nie? Dobra, jako że teraz musi być zadośćuczynienie, także pójdę po prostu z buta, się chyba noc jeszcze robi, dokładnie. Jeszcze się noc robi, także jeżeli mnie zabiją, to nie wracam po te rzeczy, trudno. Trudno się mówi. Czy mi się wydaje, że jakoś tak szybciej biegam? O, co to jest? Rohan pewnie.
Najprawdopodobniej Rohan. No, jesteśmy w Rohanie. Spoko. A, i tu są znowu te strażnice. Ciekawe, czy tam jest boss w tym. Nie chcę podchodzić, bo on mnie <laughs> by od razu zabił. Ale wrócimy sobie i może porobimy jakieś inne rzeczy. Ciekawe, czy ten miecz można zenchantować. Mam w sumie 19 poziom, a taki jeden mieczyk mógłbym poświęcić. Czemu nie? Zobaczmy, co tutaj jest. Czy to są góry mgliste? No właśnie, mgliste góry. Góry, mgliste, mgliste góry. No i mamy tutaj tą mgłę, dzięki której nic praktycznie nie widzimy, ale spoko. 400 metrów. Czy uda mi się tam w ogóle dotrzeć, bo już się naprawdę noc robi. Teraz już bez żartów. Powiem wam, że dzisiaj nagrywałem chyba, to jest trzeci odcinek pod rząd, który nagrywam i nie mam nic do picia, także troszeczkę już mi zasycha w buzi i w ogóle źle się dzieje. Ale mam 52 punkty na plus, ale widzicie, że dopiero troszeczkę się ten pierścień przesunął. To nie wiem, ile bym musiał tego wszystkiego tam nawybijać tych orków, aby jakoś dotrzeć. Znaczy jakoś dotrzeć. Chodzi mi, żeby mieć troszeczkę tych punktów. O, tak w skrócie. Kurczaczki, Gondorian. To, przydałoby mi się to ulepszenie, żeby się samo naprawiało. To w sumie nie byłbym z tego niezadowolony. Dobra, wracamy. Wracamy teraz do naszego... Dobra, Wooden Sword. Trzeba wykończyć ten Wooden Sword. Ok, mamy już pierwsze oznaki, że jesteśmy już blisko naszego celu wędrówki, czyli portalu. Dobra, gdzie jest portal? Chwila, czemu w ogóle orków nie ma? What? Myślałem, że z orkami się pobiję. Sprawdzę wytrzymałość mojej nowej zbroi. Dobra. Dobra, pójdziemy sobie na przykład tu. O, jest. Już chyba tam widzę orki. Nie, nie. O, jest. A. Czemu mi nic nie zrobiłeś nawet? Dobra, 53. No chodźcie, chodźcie. Ale nie umiecie bić? Czy co? Ło, pół serduszka mi tylko biją, ale spoko. Nie to, że... Mieczyk z tego. Dobra, weźmiemy sobie. Na pamiątkę, a co? Bo mogę. Dobra, Wooden Sword. Zanim go będę... Tym trochę go będę bił. Ale przynajmniej zmarnuję szybko ten mieczyk. O, coś wypadło z niego? Co to jest? Hełm. Weźmiemy zamiast tego mieczyka. O. I tyle. Dobra, spróbujemy teraz wejść na drzewka do elfów. Elfów. Zobaczymy, czy nas wpuszczą, czy Nie, no nie chcą nas wpuścić. Serio, nie mam pojęcia dlaczego. Będziemy musieli się tam po prostu do nich przejść i tyle. Na siłę <laughs> wtargniemy tam, spalimy im drzewa i każdy będzie zadowolony. Hu, hu, hu. O, tutaj też jest noc, spoko, dobrze wiedzieć. Ciekawe, czy z tym Minotaurem, który tam był, miałbym teraz jakiekolwiek szanse, pewnie nie. Dobra, idziemy do naszego pięknego domku. Okej, tutaj. Dobra, i teraz musimy wszystko pochować. Zobaczcie, ile skarbów znowu naprzynosiłem. O, zobaczcie, ile mam kufelków. Mniam. Puste jakieś orc helmet. No naprawdę tego jest dużo. Orc dagger. Tylko gdybym wiedział, jakie to ma wszystko obrażenia, to by było naprawdę spoko. Byłem, zobaczcie, 3 odcinki nakręciłem tylko w tamtym świecie, a jeszcze tak naprawdę nic tam nie zwiedziłem. O, tak podsumowując. Dobra, może się przejdziemy w nocy. Weźmiemy na przykład Bone Sword i zobaczymy. Wow, jakie straszne rzeczy na nas tutaj będą czyhały. Creepers! Creeper! Dobra, pobawimy się z creeperkami. Ojojoj! O, boom. Dobra, ziemia. Nazbieramy sobie troszeczkę ziemi. O, widzicie, mam tu camping mod. Wow. I chyba nawet mogę tutaj, ała, nocować. Co jest? A, nie mogę, bo palę się. Tak mi się wydaje. O, wioska czy co to jest? Zobaczymy sobie. Widzę, że tam jest oświetlenie, także może coś tam ciekawego być. A co tutaj mamy? Świnki. A, ruiny. Wow! Tam coś jest? Wow, to jakieś dziwne, dziwne dźwięki. Tam się coś pali. Co to jest? Taka mała wioska, czy co? Czy ruiny po prostu? No spoko, chyba ruiny. Może być, czemu nie? To jeszcze zobaczymy. Nie. Tutaj nic nie ma. O! Jakieś dziwne rzeczy. Nie, tutaj raczej nic nie ma. Fuck! Wow! Właśnie to jest kolejna rzecz z modyfikacji. Jak widzicie, teraz wszystko mi zaczyna napierdzielać. Dobra, spokojnie uciekamy. Uciekniemy. Lepiej tej kreaturze odrąbałem, spoko. Tylko że mnie tu nic teraz nie zaatakowało. Dobra, wracamy do domku i kończymy odcinek. Działo się dzisiaj troszkę. Zdobyliśmy gondoriańskie rzeczy. Znaczy rzeczy w sumie z Gondoru. Lepiej brzmi. No chodź, chodź, chodź. No pięknie.
Ło, znowu ta śmierć. Dobra, nie chcę z tobą walczyć, sorki. W sumie nie mam nic do ciebie, chyba że ty masz coś do mnie. Może ten spawner, bo widzicie, mamy tutaj tą piramidkę, może jakoś to byśmy przerobili na jakiś taki spawner? Dobry pomysł w sumie. Tylko trzeba będzie go jakoś w jakiś sposób zrealizować. Ale ja się z wami żegnam jako gondorski... Gondoriański czy gondorski? Nie wiem. Nie, nie wybuchaj, creeperku. O, w sumie on mi wejdzie teraz do domu, o Boże. Dobra. A, trzeba będzie to wszystko połatać jakoś, bo widzę, że już się zacząłem niefajne rzeczy. Ale dobrze. Jak widzicie, mamy już troszeczkę rzeczy, mamy małe nasze mieszkanko malutkie. O, pięknie. Tu mam takie okienko z kwiatkiem. Nie wiem czemu, ale ładnie wygląda, czy coś tam. Postaram się rozbudować do następnego odcinka ten mój domek. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek także wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć!